Czakra piąta i jej mroczna strona, kiedy krew zaczyna się mścić. Co naprawdę się dzieje, gdy czakra gardła pracuje za szybko? Chcę Cię dziś zabrać do jednej z najbardziej niedocenionych, a jednocześnie najbardziej wpływowych czakr, czakry gardła, znanej jako piąta czakra. Czakry, o której wszyscy mówią, komunikacja, wyrażanie siebie, głos, słowo i to wszystko jest prawdą, ale jest jeszcze coś znacznie głębszego, mroczniejszego, ukrytego pod powierzchnią tego, co widzimy. Piąta czakra nie jest tylko miejscem, przez które przechodzi dźwięk. To jest centrum, które reguluje tempo reakcji organizmu, tempo przepływu energii, przetwarzania emocji, reakcji systemu nerwowego. To jest czakra, która wpływa na Twoje hormony, układ odpornościowy, ciśnienie, a nawet krew. I chociaż może brzmieć to jak metafora, to w rzeczywistości ma bardzo logiczne, bardzo fizjologiczne i bardzo emocjonalne uzasadnienie. Dzisiaj powiem Ci o tym, co się dzieje, gdy ta czakra pracuje za szybko. Co się dzieje, gdy zamiast regulować, zaczyna pędzić. Gdy zamiast filtrować słowa, wyrzuca je jak z armaty. Gdy zamiast pomagać ciału, narzuca mu tempo, którego ciało nie jest w stanie unieść. Bo wtedy pojawia się to, co dawni uzdrowiciele nazywali mściwą krwią. To nie jest zemsta w sensie dosłownym, to jest reakcja ciała na przeciążoną energię gardła. Krew zaczyna przyspieszać, ciśnienie rośnie, hormony wariują, układ odpornościowy zaczyna reagować zbyt mocno albo zbyt agresywnie, a człowiek myśli, że to stres, to geny, taka uroda. Podczas gdy źródło problemu siedzi w gardle. Dlaczego piąta czakra ma tak ogromny wpływ na krew i ciało? Żeby to zrozumieć, trzeba zrozumieć jedną fundamentalną rzecz. Gardło jest skrzyżowaniem dwóch światów, emocjonalnego i fizycznego. Przez gardło przechodzi oddech, głos, słowo, ekspresja, prawda, decyzja, napięcie, lęk, adrenalina, hormony stresu. Pod względem biologicznym gardło jest tuż obok tarczycy, przytarczyc, nerwu błędnego, głównych tętnic i żył szyjnych oraz systemu limfatycznego. To jest centrum dowodzenia tempem organizmu. Jeśli czakra gardła przyspiesza, to głos się zaostrza, napięcie rośnie, oddech robi się szybki, A ciało dostaje sygnał, nie jesteśmy bezpieczni, reaguj. I wtedy pierwszą rzeczą, która reaguje, jest krew. Krew to system transportu energii w organizmie. Energia idzie, krew idzie, energia przyspiesza, krew przyspiesza. Energia się rozpędza, krew się rozpędza. W tradycjach energetycznych mówiono, gdy gardło krzyczy, krew walczy. Co to znaczy? Że ciało zaczyna bronić się przed tempem, którego nie uniesie psychika. Nadaktywna piąta czakra, jak to czuć? To nie zawsze jest głośna osoba, to nie zawsze ktoś, kto dużo mówi, czasem wręcz przeciwnie, to osoba, która w środku jest w wiecznym napięciu, nawet jeśli na zewnątrz wygląda spokojnie. Nadaktywna czakra gardła to słowa, które wyrywają się szybciej niż myśli, poczucie, że muszę odpowiedzieć, muszę się bronić, muszę wyjaśnić, presja, żeby reagować natychmiast, napięcie szyi, karku, żuchwy, poczucie, że każdy konflikt wchodzi za mocno, nadmierna ekspresja albo jej zablokowanie, wrażenie, że coś cię dusi w środku, nieodparta potrzeba kontroli. A ciało zaczyna reagować, serce bije szybciej, ciśnienie idzie w górę, pojawiają się stany zapalne, układ odpornościowy zaczyna wariować, tarczyca zaczyna przyspieszać, pojawiają się problemy z krwią, często niewyjaśnione. To nie jest przypadek, to jest przeciążone gardło. Kiedy czakra gardła pracuje za szybko, krew mści się w bardzo konkretny sposób. Krew zaczyna wysyłać sygnały, że tempo jest za duże. Robi to poprzez nadciśnienie, kołatanie serca, podwyższone CRP, stany zapalne, autoagresję w układzie odpornościowym, hormonalny chaos, problemy z tarczycą, uczucie gorąca wewnętrznego, rumieńce i zaczerwienienia, migreny pulsacyjne. To jest sposób ciała na powiedzenie: energia gardła jest za szybka, zwolnij, oddychaj, przestań walczyć słowem. Bo słowo, kiedy jest za mocne, kiedy jest za szybkie, kiedy jest wypowiadane w napięciu, nie jest tylko dźwiękiem. Słowo ma wibrację, słowo zmienia tętno, słowo zmienia krew. A niewypowiedziane słowo też zmienia. To jest druga mroczna strona piątej czakry. Mroczna strona to nie tylko za dużo mówienia, to także niewyrażona prawda i duszenie emocji. Często myślimy, nadaktywna czakra gardła to pewnie osoby, które mówią za dużo. I czasem tak jest, ale bardzo często to osoby, które nie mówią tego, co naprawdę chcą powiedzieć.
I wtedy energia gardła szuka wyjścia przez ciało, ale nie przez słowa, przez biologię. Ludzie, którzy nie potrafią powiedzieć nie, którzy żyją w tłumionej złości, którzy boją się stawiać granice, którzy muszą stale coś udowadniać, którzy żyją na scenie bez przerwy, którzy mówią to, co wypada, a nie to, co czują, mają jedne z największych problemów z krwią. Mówiąc prościej, gardło milczy, krew krzyczy. Gardło zaciska się, krew się gotuje. Gardło nie może powiedzieć, ciało musi zareagować. Czy da się uspokoić nadaktywną piątą czakrę? Tak, i to szybciej niż myślisz. Energia czakry gardła jest bardzo podatna na regulację, paradoksalnie szybciej niż pierwsza, druga czy trzecia, bo gardło reaguje na spowolnienie oddechu, świadome mówienie, ciszę, ograniczenie bodźców słownych, uspokojenie rytmu dnia, jedzenie ciepłych, miękkich pokarmów, unikanie krzyku. Piąta czakra kocha delikatny ton, świadome pauzy, wyrażanie emocji bez agresji, odpuszczanie kontroli, mówienie prawdy bez presji. Kiedy zaczynasz ją uspokajać, ciało natychmiast odpowiada, krew wraca do rytmu, tętno się reguluje, tarczyca zaczyna oddychać, kark przestaje boleć, a ty zaczynasz czuć, że twoje słowa płyną zamiast się ścigać. Jeśli chcesz wiedzieć, jak pracuje twoja piąta czakra, na podstawie twojej daty urodzenia mogę sprawdzić, czy działa za szybko, czy działa za wolno, jakie emocje z nią idą, czy odbija się na twojej tarczycy, czy wpływa na twoją krew i jak ją wyregulować, żeby ciało przestało się mścić. Zostaw w komentarzu swoją datę urodzenia, a ja przygotuję dla Ciebie analizę czakry gardła i całego jej energetycznego wpływu na Twoje ciało.